Kolejny dzień w naszym sklepie zoologicznym. Tutaj z tego co pamiętam albo nie pamiętam, mamy sprzedanego zwierzaka, musimy nakarmić, tutaj damy wodę, mamy i kasę samoobsługową, którą kupiliśmy w tamtym odcinku i przy niej chyba też trzeba, kurde, siedzieć. Także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tutaj nie wiem, czy tak może być, zobaczymy. W takim razie ja chciałam sobie chyba półki poustawiać. Czy ja poustawiałam? Tutaj coś poustawiałam. Ale więcej rzeczy chcę kupić. Tak, o tak, królika. Karma dla myszy? What? Okej. Nie wiem, kupmy tak. Zamów i jedzie nasza dostawa już. I tu mamy wodę. Ha, jak w prawdziwym sklepie. Dobra, ale możemy też otworzyć w sumie, no bo co, no dokładać się będzie samo. Otwórz. A, pomiń noc. Dobra, i teraz tak, my mamy pracownika. Mamy zatrudnionego. Za 50 w ogóle wzięłam, zmieniłam cenę, to też śmiesznie. Tutaj mamy, on będzie doradzał, tutaj będzie wciskał. A, tak średnio. Dobra, teraz jeszcze. Dobra, teraz można otworzyć, otwieramy sklep. Przenosimy do magazynu i z magazynu ląduje to na sklepie. Jeżeli macie jakieś porady co tutaj do tego sklepu, to ja chętnie was wysłucham. Nawet bardzo chętnie. Tu się chyba zacięło. Chyba tak. A tutaj mogę? Co ja zamówiłam? Zamówiłam karmę. Oj, zwiesiło się coś. A, tam sobie je. Jest. Dziwne, dziwne. Tutaj też? Patrzcie. Jakby mi skaner troszkę oszalał. F. F. Dosortuj, ustaw dzwonek, dobra. Nie to. Chyba że ja nie mam żadnego asortymentu, no ale I'm wątpię. No bo mam to. Czyli w sumie magazyn. Mam karmę dla myszy. Please give me this. Nie wiem, co się stało. A jak to buczy? Mamy jednego tylko. Dobra, a tutaj... Może faktycznie weźmy tutaj, weźmiemy zatrudnienie wezwij.
I przyjdzie zadanie kasa, zatwierdź, ale nie mogę chyba innej. Toaleta. Mało ludzi przychodzi. Proszę mi tu więcej przychodzić. Ja wam też skracam te filmiki, bo naprawdę czekanie na jakiekolwiek tutaj, na jakiekolwiek osoby, które by płaciły, no to no nie wiem, no. Powinno się dać, powinien być. A tu się coś zesrało. Czekajcie, włączę tą grę od nowa. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już. Tylko jakby cofnęło nas troszeczkę do tej nocy. Mamy tam karmę dla myszy jeszcze w tym schowku. I teraz znowu włączę, żeby był następny dzień. Karmę fast food, karma dla chomików. Karma dla myszy może być. No i teraz ja pierdzielę, zacina się na tych półkach. Bo przed chwilą mi działało. No i nie ma. Ja nie wiem. Te półki są jakieś walnięte. Bo na tych półkach działało. A, Jesus Christ. I co, ja nie będę mogła nic. O! Aha! Nie, to chodziło, że na tych półkach to ma być. Ale ja jestem zajebista. Chodziło o inny gabaryt półek. I pewnie większość z was się domyśliła nawet tutaj. Można sprawdzić. Czekajcie, to było dla myszy. Mamy podwójne półki. A, tym nieważne. Dobra, mamy jakieś karmę dla myszy. Chyba tak? Dla myszy, tak? Dla myszy. Pracownika trzeba wezwać. Naszego super, wezwij. W ogóle też bym... Ochroniarz, nie chcę ochroniarza. Też bym kogoś... Uuu, tu ma... Ale dużo się jej płaci za godzinę. Wow. Nie, na razie nie. A, ale ja chciałam towar zamówić. Tam się karma dla myszy, nie. Karma dla chomików. Tutaj dla psów, wieprzowina jakaś wielka. Dla rybek, dla żółwi. Mamy dla żółwi tam dalej. Może faktycznie, nie wiem, jakieś zabawki.
O!
O, gryza, coś takiego, nie wiem. O, 1000, dodaj do koszyka, zamów. O, może po prostu coś takiego. Ale mamy już kasjera na miejscu, świetnie. Będzie nam kasował, jak będzie potrzebne, to weźmiemy tą kasę. Tylko naprawdę ja nie wiem. Po prostu nie powinno być z tamtej strony, ale dobra. Podjeżdża już nasz tutaj. W ogóle da się tutaj przejść? O, tu już nie wolno. No szkoda. I tam cały ten będzie parking. Zobaczymy, ile będziemy mogli tutaj zrobić. Na pewno chcę, żeby rozszerzyć ten sklep. Tam 4 razy można. Spoczko. Długo nam to zajmie. Ta gra jest tak powolna. Proszę, mamy umieszczone. Umieszczają się kurczaczki dla psa. Ogólnie może najpierw bym poszła w pieskie życie, a potem zaczęła wszystko po kolei rozwijać i moim zdaniem chyba byłoby to najlepsze rozwiązanie.
Oh.
O, tu. Pogłaszczemy. Patrzcie, super. I no chyba moje ulubione zajęcie. Glonuj, żyjesz? Nikt nie chce cię kupić. Przykro mi. Ja sobie usiądę na tą samą obsługą. W ogóle faktycznie ona może nie w tą stronę być. No. Muszę ją w inną stronę. Machen. Kupiłabym ci drugiego tutaj, ale no niestety. Może też dlatego, że jest jakoś za drogo? Nie wiem.
Oh.
Nie, może faktycznie jest za drogo? Kurczę, no nie.
Oh.
Ja po prostu będę sobie tak na spokojnie kupywać wszystko po kolei. Dlaczego by nie? Następne gryzaki. Gryzak indyk. Tutaj też jest gryzak indyk. Sznurek. Jest coś taniego? 30. O, trzeba troszkę pieniędzy mieć, żeby to 50 kupić, nie? No zastanawiaj się, bo dobry towar. A to sama.
Oh.
Jak zamknę, to przestawię tą kasę samoobsługową. Już tutaj dzień dobry. Oczywiście proszę za mną. Okej, tutaj, idziemy w tą stronę. Tutaj. Tu. Dokładnie. Tu. O. Tu. To nie widzisz. Widzisz. Oj.
Hey.
Nie to. Interakcja, myjemy mopem. Oj. Oj. A ja bym sobie posiedziała na tej kasie. Możesz iść do domu. Do widzenia. Teraz ja sobie posiedzę na kasie.
Hmm. Hey.
O, dzień dobry.
Hmm.
Dzień dobry, dzień dobry. Już tutaj kasujemy.
Hmm. Oh.
Oh.
Hmm.
Używa kasy samoobsługowej.
Hi.
Hello. A to teraz już ona może stać, bez tego, żeby musiała być na kasie. Wcześniej to było to przecież, że musiała być na kasie. 9, 90. Pyk. Ciekawie.
Uh-huh.
Wiecie, zamkniemy ten sklep na chwilę. I teraz zrobimy tak. Tutaj marżę weźmiemy. Muszą iść do samo. Ona do samoobsługowej pójdą. Ej, spoko. Lepsze niż normalna kasa, szczerze mówiąc. Nawet nie wiem, kurde, pokupiła takich więcej zamiast normalnej, ale wiadomo, że gotówką nie każdy może. Mam pierwszy poziom? Dopiero teraz. Ciężko się tu nabija. Ten pierwszy poziom.
Dostaliśmy 1000. Super. Dobra, ale to szybko, szybko proszę chodzić. Widzicie, jak szybko klientów popędzić do tego, żeby oni cokolwiek kupili? Po prostu trzeba zamknąć sklep. No na chwilę chcę go zamknąć, żeby tą marżę zrobić i... W sumie to nie wiem. Ale... Dobra. No bo patrzcie, to już jest za dużo, to jest zielona. Myślę, że takie 88% to jest spoko marża, bo jak na razie oni te stówę, to oni nie chcą kupywać. O. Jak można ją usunąć? Można ją usunąć? Nie. Dobra, i teraz już otworzymy sobie. O, i tu, i tu. No i lecimy dalej, bo naprawdę to bardzo powoli idzie. Wy byście się naprawdę zanudzili tutaj. Ten po prawej stronie kupimy. Jak będzie. Dobra, i coś jeszcze kupujemy. Myślę, że no trzeba te urozmaicenia poprowadzać, bo oni na to bardzo, bardzo patrzą. Obcinasz do paznokci jakieś witaminy, nie wiem, taniego. Tanie to są... Ja lubię chomiczki, więc myślę, że chomiki. Ja w chomiki pójdę. Miska dla chomika? Widzicie? Matko, co to za miska? Nie stanie nawet. Klatki to okej, okej. Tutaj... Matko Błąska. 150. To jest. One nie są wcale takie tanie. Nie wiem, dla kota już taniej. Zobaczcie sobie. Kurde. Nie wiem. Kupię jakieś wołowina, tymbark czy coś. Żurawina, nie wiem, to za... Ja kupię. Ale to 1300 mam, niech będzie. 1300 zamówimy. Ale drogie to już wolę kota, naprawdę. Cholera. To by pomyślał, że takie drogie. Coś muszę porobić, bo mi się nudzi. Mi się nudzi tak siedzieć i nic nie robić. Mamy fajnie, ale za bardzo, za bardzo. Powoli się rozwija ten sklep i w sumie nie mam co robić. Ja siedzę i się nudzę. A wam przecinam filmiki, żebyście się nie musieli ze mną nudzić. Ui. Więc jak ktoś w nią gra, to musi się uzbroić w cierpliwość. Chyba, że da się w opcjach jakoś, kurde, samą rozgrywkę. To jest muzyka, czułość, podejrzewam, klik z kasjerem, a nie musi to być. Pyk, pyk. Nie, nie ma nic takiego. Wróć do gry. Dawaj towar. Przenosimy.
Przeniesiono do magazynu. I teraz co ja kupiłam? Karmę. A ta karma chyba może być tutaj, moi drodzy.
Hmm.
Okej, cała karma jest tutaj położona. Mamy niebieską i zieloną z kotów. Mam nadzieję, że będą ludzie kupywać. No też obniżyłam tą marżę, to tak, że myślę, że 88% marży zamiast 100, no to to jest dużo, tak?
Oh.
A jak będziemy mieć kupony czy coś, to wtedy będziemy stówę walić.
Oh.
Też mamy kasę samoobsługową. To jest świetne. Kibelek funkcjonuje. Mamy tutaj 3 kibeleczki. Ale tu ściana w ogóle brzydka.
Oh.
Może teraz będą kupywać, co?
Oh.
Kupować. Siądę na kasę. Ta gra się tak... Mówiłam, że... No, spoko. A ta... Świecić będziesz? A to nie tu.
Hey.
Nie, nie ma sensu. On postawi. Dobra. Mamy tutaj sobie... A nie mamy kasjera.
Hey.
No mów.
Uh-huh. Hey. Oh. Uh-huh. Hey.
Uh-huh.
Uh-huh. Hey. Uh-huh.
Hmm.
Uh.
Oh.
Oh.
Uh-huh.
Uh-huh.
Dobra, tutaj sobie posprzątam.
Hola. Uh-uh.
Aha, no co ja zrobiłam? Ja chciałam interakcję posprzątać, a tutaj w panią weszłam i to bardzo nie... Jakby przyjemny widok, tak? Okej, a dlaczego oni nie korzystają w ogóle z kasy? Proszę, tu masz. Bo nie siedzę pewnie na kasie.
Hmm.
Tu, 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 tu. O. Proszę bardzo. Nie ma za co.
To pójdzie do samoobsługowej. Oczywiście. Ale mało klientów mamy, mało.
Hmm.
Wow, on tysiaka wydał. Wow.
Aha.
Nieźle. No, obniżyliśmy cenę i tysiaka wydał. O, teraz więcej klientów, bo będzie zamknięcie. To pewnie dlatego. O, w końcu klient. Dzień dobry, dzień dobry. Jaki się rachunek zrobił. Odlicz. O matko, i teraz wydaj 10, 20. To spoko. O, ktoś tam też wydał. A gwiazdki dał. Dzień dobry. Karma. No i super. Tak mało? To po co pan do kasy chodził? <laughs> Nie no, dobra. I teraz tak, i tutaj też ma 2900. I teraz, moi drodzy, co by tu zrobić z tym? Myślę, że reklama by się przydała, nie wiem, cokolwiek, bo tutaj no to leży, leży. Na pewno mamy spoko asortyment, bo już obniżyliśmy. Mamy też sklep ulepszeń, możemy te ulepszenia dać, tryb budowy. Nie wiem, co bym tutaj chciała wprowadzić więcej jak na razie, to myślę, że wszystko jest. Nie wiem, może kurde, nie, wybieg dla chomika, nie wiem, chomika może damy, o. Tutaj sobie będzie i zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądać w ogóle, za ile te chomiki chodzą, pewnie po 5. No i kupiliśmy dwa chomiki. No i co, one sobie tutaj latają, mają jedzenie. O, jakie fajne chomiczki. Tu mamy co, dalej króliczka, mamy rybkę i nikt nie chce więcej kupić rybek ani nic takiego. Więc co? Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. W sumie dużo się nie działo, oprócz tego, że dodaliśmy chomiki i już nie pamiętam co. A i nowy asortyment. I gwiazdkę zdobyliśmy. Także to tyle. Cześć i pa!